Witajcie serdecznie! Dzisiaj kolejne wyzwanie. Nauczymy się ważyć. O, a kto się tutaj próbuje bujać na huśtawce? Siedzi na niej ogromny słoń. Widzę jeszcze liska. Jak sądzicie, kto jest cięższy? Oczywiście słoń. A gdzie on teraz jest? Na górze czy na dole huśtawki? Na dole, czyli ten, kto jest cięższy, opada na dół. Zobaczcie, teraz na huśtawce chcą się pobawić miś i piesek. Ale niestety miś jest dużo cięższy od pieska i został na dole. Czy wy też lubicie bawić się na huśtawce? Myślę, że tak. Pewnie nieraz wam się przytrafiło, że zostaliście na górze huśtawki, bo ktoś był od was cięższy. Pewnie też wiecie, że aby dobrze bawić się na huśtawce, muszą się huśtać osoby o podobnej wadze. Wtedy jest najprzyjemniej. Jakiego przyrządu musimy użyć, by dowiedzieć się dokładnie, ile ktoś albo coś waży? Tak, musimy użyć wagi. To właśnie za pomocą wagi mierzymy ciężar. Mamy kilka rodzajów wag. Waga łazienkowa. Tą wagę prawie każdy z Was ma w domu. Służy do ważenia osób. Pewnie mama lub tata nieraz sprawdzali, ile ważą. Waga kuchenna elektroniczna. Służy do określania ciężaru różnych produktów, np. mąki lub cukru. Waga szalkowa. Jest to waga, która kiedyś była często wykorzystywana, ponieważ nie było wag elektronicznych. W tej wadze do określania ciężaru używamy odważników 1 kg, 2 kg, 5 kg. 1 kg zapisujemy w skrócie 1 kg. Waga szalkowa działa podobnie do huśtawki, na której bawiły się zwierzątka. Ma dwie szalki, które są na tej samej wysokości. A co się stanie, gdy na jedną szalkę dam 1 kg cukru? O, szalka z cukrem opadła na dół. Tak jak to było ze zwierzątkami na huśtawce. Cięższy zwierzak był na dole. Jeśli na drugiej szalce położę odważnik o tej samej wadze, czyli 1 kg, szalki znajdą się na takiej samej wysokości, czyli zrównoważą się.
Dołożę jeszcze 1-kilogramowy odważnik. O, a co się teraz stało? Tym razem szalka z odważnikami opadła na dół. Wiecie dlaczego? Tak, ponieważ 2 kilogramy to więcej niż 1 kilogram. Sprawdźmy, ile waży arbuz. Aby dowiedzieć się, ile waży arbuz, musimy dołożyć tyle odważników, by szalki się zrównoważyły, czyli były na tej samej wysokości. Połóżmy odważnik 2-kilogramowy. Za mało. To może dodam jeszcze 2 kilogramy. Oj, teraz jest za dużo. To zabiorę odważnik 2-kilogramowy i dołożę 1 kilogram. O, teraz szalki są na takiej samej wysokości. Jakie dałam odważniki? 2 kilogramy i 1 kilogram. To ile waży arbuz? Waży 3 kilogramy, bo 2 kilogramy dodać 1 kilogram równa się 3 kilogramy. Moi drodzy, skoro już wiecie, co to jest waga i do czego służy, to poproście rodziców, by pomogli Wam się zważyć. Pozdrawiam Was cieplutko i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Pa, pa!